Na miejscu drugim
Siemano w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy środę, trening pleców i barków. E, dzisiaj się zważyłem, waga sto czternaście i sześć, e, czyli spadło około kilograma. Mm, czyli po prostu pewnie wtedy się ważyłem, e, po jakiejś późnej kolacji, mm, czy coś w tym stylu. E, no bo raczej mało możliwe, żeby spadła mi masa, mm, jakaś tam zbudowana, czy to tłuszcz, czy to mięśnie, bo e, po prostu ruszam się mało. Mm, nie miałem teraz jakiegoś okresu, żebym się ruszał więcej. E, wszystko robię tak samo, więc po prostu kwestia pewnie wody albo, e, albo późnej kolacji wtedy. Zaraz lecę na trening, ale przed tym oczywiście posiłek przedtreningowy. sto dwadzieścia pięć węgli, piętnaście tłuszczy, sześćdziesiąt białka, e, płatki czekoladowe, płatki owsiane, trochę masła orzechowego i białeczko. Niedługo się szukają delikatne zmiany, mm, dołożenie jedzenia, e, dokładniej mówiąc, e, w dni priorytetów, czyli obecnie jest to klatka. E, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mm, no sto dwadzieścia kilogramów, e, optymistycznie zakładając, e, to na styk może się uda. E, no ale gdyby ta waga była taka, jak była te parę dni temu, to raczej by się udało, no ale przez to, że teraz spadł ten, spadł, ale że spadł ten kilogram, no to już sam nie wiem. No ale waga nie jest jedynym wyznacznikiem. E, są też obwody, mm, są też pomiary ciała, obwodów, mm, no i wygląd, wygląd w lustrze, e, nie sama waga ma tutaj znaczenie. Dobra, także to było na tyle. Zaraz się widzimy na siłowni już. Siema.
Dobra, pierwszym ćwiczeniem Y na ławeczce, bardziej tak aktywacyjnie, trzy serie, piętnaście kilo na rękę, więc to już nie dokładam, bo jest to dosyć spory ciężar. Nawet nie wiem, czy sobie w ostatniej serii delikatnie nie zmniejszyć, bo to robię po dwanaście powtórzeń i to takich już bardziej szarpanych. Nie wiem, czy to w ogóle nie jest osta-, ostatnia seria nagrana, bo no bo jest to dosyć szarpane tutaj na tym nagraniu. Wydawało mi się, że pierwsze serie były lepiej. No i co, pierwsze trzy serie, no i później po tej szybkiej akcji z Y-ami przeszedłem do Pendleya. A jeszcze nie wspomniałem, zakres tutaj był czternaście, trzynaście, dwanaście, czyli te powtórzenia w każdej z następnej serii spadały w dół, co oznacza, że były robione ciężko.
Później był Pendlay, a w zasadzie to power row już bardziej. E, tak też miałem rozpisane w planie. Mm, Im dalej w plan treningowy, e, tym mogę to bardziej, mm, że tak powiem sobie, szarpnąć i zmienić wariant tego ćwiczenia na taki bardziej power row. No i tak też zrobiłem, dokładałem, dokładałem. Doszedłem do stu trzydziestu w tym tygodniu, e, w pierwszych trzech seriach, e, czyli dwa i pół kilo w każdej, e, w każdej serii więcej niż tydzień temu. No i później seria z rest pauzem sto dwadzieścia dwa i pół na osiem, sześć, cztery. Mimo że jest to szarpane, to wydaje mi się, że troszeczkę lepiej technicznie niż kilka tygodni temu. Na pewno lepiej to czuję. Zauważyłem, że jak sobie chwycę niekoniecznie szerzej, ani nie wężej, ale jakby mocniej, mocniej będę trzymał tą sztangę, zrobię taki mocniejszy zamek, zamykając kciuka palcami, jestem w stanie lepiej wyczuć te plecy. Delikatna zmiana, a faktycznie lepiej mi się to robi. No i też mam więcej siły dzięki temu, myślę, bo mm, idzie to też lepiej i jest trochę mniej szarpanie niż kilka tygodni temu. No i później było wiosłowanie jednorącz na wyciągu. Tutaj mi się troszeczkę pokićkało i w pierwszej serii zrobiłem siedemdziesiąt, czyli siedem i pół kilo więcej i się dziwiłem, czemu kurde tak ciężko. Myślałem, że już straciłem siłę przez tego pendleja, ale się okazało, że założyłem no o pięć kilo więcej niż zaplanowałem sobie w tej pierwszej serii, co mi troszeczkę popsuło następną serię. E, tutaj właśnie jest ta seria druga bodajże, sześćdziesiąt pięć, e, w tych seriach było dwa, trzy, cztery. No i ta pierwsza trochę więcej, no ale to przez przypadek za tydzień wracam do, do tego, co jest rozpisane. E, zakres dwanaście, jedenaście, dziesięć, e, stopniowo spadały w każdej serii powtórzenia. No i pierwsza seria, mimo że ciężar większy, e, trochę bardziej szarpanie, to powtórzenia były te same, bo po prostu e, nie wiedziałem w głowie, że jest większy ciężar i, <laughs> i po prostu mi się wydawało, że mam słaby dzień. No więc tak to czasami, czasami jest e, fajnie się tak miło zaskoczyć, że biorąc przez przypadek większy ciężar, aniżeli mniejszy, mm, i zrobić tyle samo powtórzeń. E, tutaj jeszcze myślę, że do siedemdziesięciu kilogramów do końca tej masy uda się dojechać, e, czyli do tego, co zrobiłem dzisiaj w pierwszej serii.
Później było wiosłowanie na hamerze, ręką prowadzoną blisko, bardziej na najszerszy. Tutaj dołożyłem oczywiście, ale mało, bo dwa i pół w każdej serii. Wcześniej dokładałem po piątkę, ale od jakichś dwóch tygodni zacząłem po dwa i pół, no bo też po pierwsze nie dość, że nie ma miejsca już powoli, jak sami widzicie, guma musiała dociskać te talerzyki, bo ledwo się mieściły. Myślę, że tutaj maksymalny rozmiar to jest sto pięćdziesiąt chyba na stronę. Dlatego też zmniejszyłem, to jest jedno z powodów, to tempo progresji. sto dwadzieścia siedem w pierwszej, w drugiej i w ostatniej sto dwadzieścia dwa i pół, zakres jedenaście dziewięć. Jest to jedno z tych ćwiczeń, że mimo dosyć sporego ciężaru czuję dosyć dobrze. Myślę, że ogólnie nigdy z czuciem ćwiczeń najszerszych nie miałem problemu. Bardziej jeżeli chodzi o czworoboczny, o tą górną część pleców, nie licząc tyłów barku, bo to akurat one to mi same zawsze rosły i czułem je nawet przy innych ćwiczeniach. Ale jeżeli chodzi o kaptury, no i ogólnie górę czworobocznego, to czułem raczej zazwyczaj średnio. Dobra, ale później było wiosłowanie leżąc na ławeczce, ręce prowadzone trochę wyżej. Już ciężaru dokładać raczej nie będę, bo te pięćdziesiątki czwórki, nie, tam powtórzenia w miarę spoko są, w sensie trzymam się w zakresie, a powoli zaczynam sobie pomagać najszerszym. Troszeczkę za mocno ten ruch idzie bardziej w dół, a ma iść bardziej pionowo na górę pleców. Dlatego też zostanę na tych pięćdziesiątkach czwórkach, coś tam może jeszcze powalczę, żeby po prostu w trzeciej serii jeszcze z nimi spróbować coś zrobić. Ale na razie były pięćdziesiątki czwórki w dwóch seriach i pięćdziesiątki też w dwóch seriach. Zakres siedem sześć, dziesięć osiem, czyli no w zasadzie spadało regularnie, później zwiększyłem ciężar, też powoli zaczęły spadać powtórzenia, więc każda była ciężko, mimo że nie wygląda. Dobra, następnym ćwiczeniem już były ćwiczenia na barki. Tutaj klasyczne wznosy, ale nie do końca klasyczne, bo z delikatnym szarpnięciem. Coś w tym tygodniu, jak przyjechałem na siłownię, bolał mnie lędźwiowy, ale to nie od treningu, żeby zaraz jacyś hejterzy się nie znaleźli, że od jakichś martwych ciągów czy coś w tym stylu, czy od moich ćwiczeń czasami, jak które szarpnę. Po prostu źle spałem, źle mi się spało, I obudziłem się taki troszkę pokrzywiony. Przez to ciężko było mi złapać stabilizację. Robiąc stojąc te wznosy. Zastanawiałem się, czy sobie nie zrobić siedząc, ale zdecydowałem się jednak na, na wersję stojąc, bo też ławeczki były chyba bodajże wszystkie zajęte, a nie chciało mi się czekać Bóg wie ile. Więc w tym tygodniu te wznosy wyglądają jak wyglądają, ale za tydzień na pewno będzie już lepiej. I ostatnim ćwiczeniem, niestety kamera nie złapała zooma, były wznosy z linką do przodu. To tutaj było dwie seryjki po trzydzieści kilo i ostatnie dwadzieścia siedem i pół. Tutaj od dłuższego czasu w ogóle nie dokładałem ciężaru. Staram się walczyć o powtórzenia. Za tydzień myślę sobie zrobię po prostu trzy serie po trzydzieści kilo w każdej. No i tutaj raczej jakichś większych klamotów już do końca tej masy brać nie będę. To było ostatnie ćwiczenie na tym treningu. Widzimy się w następnym odcinku z treningu piątkowego klaty z tricepsem. Zostawcie suba, lajka pod filmem i widzimy się w następnym. Siema.